Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia BMW X5 E70 wyposażone w sześciocylindrową jednostkę o pojemności 3 litrów i mocy 272 koni mechanicznych, w którym wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej BRC Sequent Plug&Drive. Kolejno w komorze silnika na podszybiu umieszczona została centrala sterująca. Następnie widzimy elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej, filtr fazy lotnej. Po drugiej stronie reduktor Genius Max oraz wtryskiwacze gazowe umieszczone zostały za obudową filtra powietrza. Przełącznik wyboru paliwa benzyna gaz na życzenie właściciela umieszczony został po lewej stronie kierownicy na osłonie słupka. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności 73 litrów, średnicy 720 i wysokości 230 mm. Zawór tankowania umieszczony został przy wlewie benzyny pod klapką. Tak prezentuje się BMW X5 E70 z instalacją gazową BRC.